Ej, widzowie. Chyba właśnie nie, no, powinnam się poddać, no ale jakoś się nie poddaję. <clears throat> No ale trzeba jakoś właśnie żyć z tym. Nie wiem właśnie. Nie tyle właśnie wspomnień, no ale muszę to zrobić. Nie mam innego wyboru. Więc właśnie no widzieliście chyba pożegnanie, no ale to właśnie nie wiem, czy właśnie mam, czy poddałem się. Nie wiem, bo to już tyle właśnie jakieś tam rzeczy, czy właśnie, nie więc nie wiem. Dobra, pogram w Brookhaven. Powinnam się poddać, ale muszę jakoś właśnie z tym walczyć. Więc pamiętajcie, że ciągle właśnie walczę. Kurczę, ciągle ten skin. Po prostu mi się zmienił. Kurczę, dobra. Dobra, widzowie. W sumie to chyba jest mój ostatni odcinek. Więc powinnam właśnie się poddać? Nie wiem. Nie wiem, widzowie. Kurczę. Dobra. Więc do zobaczenia. Nie. Może ciągle z tym walczę. Nie chcę się poddawać jak ktoś, kto jak właśnie. Dobra, no ale jeden tylko sekret. Teraz pokażę wam w najnowszym domu na Brookhaven. No dobra, jeśli ktoś chce mnie dać do znajomych, to jest mój nick. To 9715. Ale dobra, pokażę wam. Pokażę. Myśli, w tym domu właśnie jeszcze save właśnie. Ale nie, zablokujemy sobie. O, tutaj wchodzimy. Macie tu stajnię, tutaj wchodzicie i macie save. Dobra, jakoś, ale jakoś tę chwilę muszę coś zrobić. To może do ostatniego.